Ona przyjemnie szumiała, lubiła, kiedy ją słuchaliśmy, a ona szumiała jak morze, czasem spokojne, czasem wzburzone, a my uwielbiałyśmy na nią patrzeć. Ona miała charakter, czasem była zimna jak lód, a po chwili robiła się gorąca jak słońce. Ona zawsze odwdzięczała się nam i dawała to, co najlepsze. Była jak najpiękniejszy obraz i pięknie pachniała. Bardzo chciałyśmy się nią podzielić.
Aż w końcu przyszedł ten dzień, 12 czerwca, nigdy nie zapomnimy. A ona znowu tak pięknie pachniała i z taką gracją szumiała. I nagle grzmotło, jakby przyszła największa burza, a ona się wystraszyła i upadła. Próbowałyśmy ją ratować, ale ona była taka połamana, taka sztywna. Czy wiecie, jak wygląda ktoś, kto upadł z wielkiej wysokości?
I właśnie wtedy podjęłyśmy najważniejszą decyzję, że już nigdy nie zabraknie nam naszego najpyszniejszego oleju. Niestety naszej maszynki ręcznej nie udało się zregenerować. Musiałyśmy się z nią rozstać i zastąpić inną.
Większą, żebyśmy mogli podzielić się z Wami tym, co posiadamy najlepszego, czyli naszymi pysznymi olejami.
Naszymi pysznymi olejami.